Udali się wprost na główną ulicę miasta, gdzie były sklepy najwspanialsze i najbogatsze. Roeoender kupił dla Aladyna szaty cudowne, przetykane suto złotem i srebrem.
Alladyn przywdział te szaty i ucieszony przeglądał się w lustrze.
Roeoender zaś powiedział: Myślę, że już za długo przeglądasz się w lustrze. Wyjdźmy tedy ze sklepu i wyruszmy na przechadzkę po mieście, ażebyś mógł się pokazać wszystkim w swoim nowym ubraniu. Jutro albo pojutrze wynajmę dla ciebie duży i piękny sklep i zapełnię go dywanami, adamaszkami i kaszmirami. Tymczasem przechadzka po mieście zwróci na ciebie uwagę przechodniów i staniesz się znany jako człowiek bogaty i pięknie wystrojony. Wyszli więc razem na miasto.
Alladyn starał się chodzić poważnie i dumnie. Co chwilę przechylał się nieznacznie na stronę i umyślnie zawadzał nogę o długą jedwabną szatę, aby zmusić ją do szelestu. Szata szeleściła, a przechodnie z podziwem patrzyli na Aladyna i szeptali: co za szata, co za jedwab, co za szelest. Alladyn udawał, że nie słyszy tych szeptów, lecz coraz dumniej i staranniej szeleścił swoją szatą. Budząc ogólnie podziw i zachwyt, kroczył uroczyście po rozmaitych ulicach wraz z Rodoendronem, aż wreszcie wyszli za miasto.
Roeoender bowiem prowadził Aladyna za miasto do tego miejsca, gdzie według jego obliczeń znajdowały się podziemia, w których była ukryta lampa cudowna. Chciał przebiegle zmusić Aladyna do wydobycia z podziemi lampy cudownej, potem odebrać mu tę lampę, a samego Aladyna zabić, aby w ten sposób uwolnić się od świadka swych czynów czarnoksięskich i zachować w tajemnicy posiadanie lampy cudownej.
Za miastem Alladyn ujrzał mnóstwo pięknych i bujnych ogrodów. Stryjaszku, zawołał, chciałbym zwiedzić te ogrody, bo lubię kwiaty i drzewa.
Hmm, drogi Aladynie, odrzekł Roender, domyśliłem się, że lubisz kwiaty i drzewa i dlatego też zaprowadziłem cię do miejsca, gdzie są najwspanialsze ogrody. Zwiedzimy zaraz te ogrody, a gdy wrócisz do domu, opowiesz biednej marudzie, ileś ogrodów zwiedził i jak każdy z nich wyglądał.
Weszli do pierwszego ogrodu, gdzie ptaki o purpurowych dziobach zrywały z klombów rozmaite kwiaty, układały je w bukiety i chowały te bukiety w swoich obszernych złocistych gniazdach. W drugim ogrodzie białe i żółte motyle bawiły się w kotka i myszkę. Jeden z nich uciekał, a inne goniły go, fruwając w powietrzu.
W trzecim ogrodzie rogate i nieruchawe ślimaki jeździły po alejach w małych powozikach z muszlowych, z muszli tęczowych zaprzężone w sześć złotych bąków. Bąki, hucząc i bzykając, ciągnęły te tęczowe powoziki, a leniwe ślimaki poganiały je swoimi różkami. Było dużo jeszcze innych wspaniałych ogrodów.
Roeoender i Alladyn szli z ogrodu do ogrodu, aż wyszli na pustą równinę. Roeoender zatrzymał się i rzekł: Zatrzymajmy się tutaj na chwilę i wypoczniemy. Pamiętaj jednak, Aladynie, żeś powinien mi ufać na ślepo i spełniać wszystkie moje życzenia. Jestem już w wieku podeszłym, a ludzie w tym wieku mają zazwyczaj swoje <laughs> dziwactwa i wybryki. Bądź więc wyrozumiały dla moich dziwactw i wybryków. Oto na przykład i teraz chce mi się uczynić rzecz tak dziwaczną, że widok jej może cię przerazić. Nie przerażaj się jednak tym, co zobaczysz, lecz bądź mi posłuszny, bo jestem twoim stryjem i pragnę twego szczęścia i dobra. Roender surowo spojrzał na Aladyna, a potem raptownie przyłożył ucho do ziemi, ażeby zbadać, w którym miejscu ukrywa się lampa cudowna. Potem wyżłobił palcem w miejscu zbadanym rowek, aby to miejsce naznaczyć. Wreszcie wstał, nazbierał chrustu i rozłożył ognisko dookoła wyżłobionego rowku.
Alladyn patrzył na wszystko ze zdziwieniem, ale słówka nie śmiał uronić, ażeby stryja nie rozgniewać.
Roeoender wyjął hubkę i krzesiwo, wykrzesał ogień i zapalił ognisko. Gdy chrust zapłonął, Roeoender wyjął z kieszeni jakieś zioła i rzucił je do ognia. Natychmiast dym wonny buchnął z ogniska i zakłębił się w powietrzu. Wówczas Roeoender wyciągnął obydwie ręce, przymknął oczy i wyszeptał zaklęcie. Bim salabim, morele benc. Wnet kłęby wonnego dymu pod przymusem zaklęcia, zamiast płynąć w górę, opadły na ziemię i uderzyły w miejsce, które Roeoender rowkiem naznaczył. W tej chwili rozległ się piorun. Ziemia w tym miejscu pękła i rozstąpiła się, ukazując otwór szeroki, zasłonięty żelaznymi drzwiami. Roeoender opuścił ręce i otworzył oczy.
Drogi Aladynie, rzekł głosem cichym, lecz stanowczym, ponieważ cię kocham, więc chcę ci powiedzieć, powierzyć moją tajemnicę. Tu w podziemiach, pod tymi drzwiami, kryją się skarby zaklęte. Pragnę, abyś się wzbogacił i dlatego też przyprowadziłem cię do tego tajemniczego miejsca. Słuchaj teraz uważnie, co masz czynić, aby się do podziemi przedostać. Przede wszystkim otworzysz drzwi żelazne, zjawione w tym miejscu, gdzie ziemia się przed chwilą rozstąpiła. Pod tymi drzwiami zobaczysz schody kamienne w dół wiodące. Zejdziesz w dół po schodach i trafisz w głębi na drugie drzwi marmurowe. Otworzysz drzwi marmurowe i wejdziesz przez nie do ogrodu podziemnego. Za tym ogrodem znajdziesz drugi, a za drugim trzeci. Miniesz wszystkie trzy ogrody i ujrzysz wówczas za trzecim ogrodem plac niewielki, otoczony murem. W murze znajdziesz wgłębienie. W tym wgłębieniu zobaczysz lampę zapaloną. Zgasisz lampę, wylejesz z niej oliwę, wyjmiesz knot i schowasz zgaszoną lampę na piersiach pod ubraniem. Stara to i zakurzona lampa nie ma żadnej wartości. Jestem jednak dziwakiem i dziwactwo moje polega na chęci posiadania tej lampy. To też wracając na powierzchnię ziemi, oddasz mi lampę w chwili, gdy dostatecznie zbliżysz się do otworu. Nachylę się nad otworem i wyciągnę ku tobie rękę, abyś mógł lampę do ręki mi wsunąć. Reszta skarbów, które znajdziesz w podziemiach, należy do ciebie. W ogrodach podziemnych kwitną owoce, które wolno ci zrywać. Pamiętaj tylko, abyś ani ręką, ani nogą, ani rąbkiem szaty nie dotknął murów ogrodowych. Dotknięcie takie o śmierć cię natychmiast przyprawi. Owiń więc mocno i ściśle swoją szatę jedwabną dookoła siebie, abyś jej połą nie tknął niebezpiecznych murów. Bądź ostrożny i pamiętaj moje rady i przestrogi. Na wszelki przypadek daję ci mój pierścień złoty. Włóż go na palec. Ten pierścień uratuje cię w razie jakiegokolwiek nieszczęścia. Holender zdjął z palca złoty pierścień i podał go Aladynowi.
Alladyn wziął pierścień i rzekł. Bądź pewny, stryjaszku, że zachowam ostrożność i potrafię wykonać wszystko, czego żądasz. Ciekawym jestem niezmiernie tych zaklętych podziemi. Nigdy dotąd nie bywałem w podziemiach i nie widziałem ogrodów podziemnych.
Przestań już gadać, bo nie ma czasu do stracenia, zawołał surowo Roeoender.
Alladyn zdziwił się bardzo, że stryj do niego tak surowo przemawia i tak srogo spogląda.
Wszakże Roeoender niecierpliwił się, bo mu śpieszno było do posiadania lampy cudownej. Chciał ją odebrać Aladynowi w chwili, gdy Aladyn z powrotem wejdzie na schody, a potem drzwi żelazne nad nim zatrzasnąć i zostawić go na zawsze w podziemiach, aby tam z głodu i strachu umarł w ciemnościach. Musiał jednak stłumić swą surowość i udawać znów łagodnego i dobrotliwego stryja, bo bez pomocy Aladyna nie mógłby zdobyć lampy cudownej. Roeoender pamiętał dobrze napis, który się zjawił na tablicy zaklętej. Zgodnie z tym napisem nikt inny prócz Aladyna nie mógł zejść do podziemi. Nawet samego Roeoendera czekała śmierć, gdyby się odważył spuścić w podziemne ogrody w celu zdobycia owej lampy. Pogłaskał więc Aladyna po głowie i rzekł łagodnie. Hmm, mój drogi chłopcze, nie dziw się, że jestem zniecierpliwiony. Chciałbym, żebyś już <laughs> obładował swe kieszenie skarbami zaklętymi i wrócił na powierzchnię ziemi zdrowy i cały, gdyż będę się bardzo niepokoił przez czas twego pobytu w podziemiach. Im prędzej tam pójdziesz, tym prędzej wrócisz. Nie maruj więc i idź natychmiast.
Alladyn podszedł do otworu, spojrzał na drzwi żelazne i zawołał. Stryjaszku, te drzwi są tak duże i ciężkie, że nie zdołam ich podnieść. Sił mi nie starczy.
Pochyl się tylko ku drzwiom, odpowiedział Roeoender, i powiedz, to ja, Aladyn. A zobaczysz, że drzwi same się zaraz otworzą.
Alladyn pochylił się ku drzwiom i zawołał. To ja, Alladyn! Drzwi się natychmiast otworzyły i Alladyn ujrzał schody kręte, które wiodły w dół. Zszedł w dół po schodach i trafił na drzwi marmurowe, szczelnie zamknięte. Dotknął drzwi dłonią i znowu zawołał. To ja, Alladyn! Drzwi marmurowe wnet się rozwarły. Alladyn ujrzał za tymi drzwiami ogród podziemny i wbiegł do ogrodu. W ogrodzie tym rosły krępe, karłowate drzewa, pokryte mchem złotym. Na gałęziach zamiast owoców dojrzewały perły tak wielkie jak orzechy. Perły te napełniały ogród podziemny białym, matowym światłem.
W tym świetle ujrzał Alladyn mury ogrodu porosłe jadowitą grzyba, jadowitymi grzybami i pleśnią. Przypomniał sobie przestrogę stryja i owinął się starannie swoją szatą, gdyż po ogrodzie wiał wicher podziemny i rozwiewał rąbki jedwabnej szaty tak, że łatwo mógł mur zawadzić. Alladyn nie znał się na wartości pereł, ale podobał mu się ich kształt okrągły, więc nazrywał ich sporo i schował do kieszeni. Podszedł potem do następnych drzwi hebanowych i zawołał: To ja, Alladyn! Hebanowe drzwi otworzyły się na oścież i Alladyn wszedł przez nie do drugiego ogrodu. W drugim ogrodzie kwitły na drzewach szmaragdy, turkusy, topazy, rubiny i chryzolity i napełniały ogród światłem błękitnym, żółtym, czerwonym i fioletowym. Wszystkie te światła mieszały się nawzajem, aż mżyły w oczach. Alladyn nie wiedział, że to są kamienie drogocenne, ale podobały się mu barwy tych dziwnych owoców, więc je nazrywał pod dostatkiem i napełnił nimi kieszenie. Zbliżył się wreszcie do drzwi miedzianych, ponieważ i te drzwi były zamknięte, więc Alladyn znowu zawołał: To ja, Alladyn! Drzwi miedziane otworzyły się i Alladyn wszedł do ogrodu trzeciego. W trzecim ogrodzie kwitły na drzewach same brylanty, tak wielkie jak jabłka. Kwitły i migotały i połyskiwały tak mocno, że cały ogród podziemny zdawał się płonąć. Alladyn musiał dłonią oczy osłonić od tego blasku. Nie znał się na wartości brylantów, ale podobały mu się ich połyski i migoty, więc nazrywał ich bardzo dużo i poszedł dalej do drzwi następnych. Drzwi te były ze szczerego złota. Alladyn znowu zawołał: To ja, Alladyn! Drzwi złote otwarły się natychmiast i Alladyn wszedł do mały, na mały plac otoczony murem. Brylanty trzeciego ogrodu świeciły tak rzęsiście, że światło ich przed, przez drzwi otwarte przenikało aż do placu. W tym świetle brylantowym Alladyn ujrzał w murze wgłębienie, a w tym wgłębieniu lampę. Zbliżył się ostrożnie do muru, aby go szatą nie dotknąć, i szybko wyjął lampę ze swojego wgłębienia. Lampa płonęła słabym, błękitnym płomieniem. Alladyn ją zgasił, wylał oliwę, wyrzucił knot i ukrył lampę pod ubraniem na piersi. Przebiegł szybko z powrotem wszystkie trzy ogrody podziemne i wspiął się na kręte schody.
Roender stał nad otworem w oczekiwaniu Aladyna. Widząc, że Aladyn wraca, zawołał: Oddaj mi lampę, nim wyjdziesz z podziemia!
Stryjaszku, odpowiedział Alladyn, wstępując coraz wyżej po schodach, bądź cierpliwy i czekaj, aż wyjdę z podziemi. Ukryłem lampę na piersi pod ubraniem. Nie mogę wszakże wyjąć jej natychmiast, bo schody tu są kręte i muszę uważnie po nich stąpać, aby nie upaść. Oddam ci lampę dopiero wówczas, gdy wydostanę się na powierzchnię ziemi.
Głupi, nieposłuszny leniuchu! Wrzasnął rozgniewany Roender. Musisz mi oddać lampę, zanim wyjdziesz z podziemia. Jesteś już tak blisko otworu, że z łatwością możesz to uczynić.
Stryju! Zawołał Alladyn. Za to, że mnie przezywasz głupim i nieposłusznym leniuchem, otrzymasz lampę dopiero wtedy, gdy zupełnie wyjdę z podziemia.
Głowa Aladyna była już blisko otworu. Rozłoszczony Roender zacisnął pięście, zgrzytnął zębami i zanurzywszy nogę w otworze, kopnął Aladyna w głowę. Oddaj mi natychmiast lampę! Wrzasnął takim strasznym i szatańskim głosem, że z ust buchnął mu płomień i dym czarny. Oddaj mi natychmiast lampę, albo zabiję cię na miejscu!
Alladyn chwycił się ręką za głowę i zawołał. Za to, żeś mnie kopnął nogą w głowę, nie oddam ci lampy.
Roender tak się rozzłościł, że stracił przytomność. Wolał nawet wyrzec się lampy cudownej, byleby tylko zemścić się na Aladynie. Pochylił się nad otworem i szepnął jakieś zaklęcie.
Skmereske, skeske, katapi, katapi.
Zaklęcie było gniewne i potężne, bo nagły piorun uderzył w ziemię, drzwi żelazne zamknęły się szczelnie.
<laughs>
Ziemia zrosła się nad nimi, tak że nie widać było nawet śladu otworu. Nikt by się teraz nie domyślił, że w tym równym i pustym miejscu były przed chwilą drzwi żelazne, pod drzwiami zaś schody prowadzące do trzech podziemnych ogrodów, za którymi znajdował się plac otoczony murem. Cicho było i samotnie na równinie. Słońce tylko świeciło, a w powietrzu wirowały roje much złotych, zielonych i niebieskich. Roender przesłonił usta dłonią i tłumił ogień, który mu wciąż jeszcze buchał z ust z powodu nadmiernej złości. Potem spojrzał na ziemię zrośniętą i zrównaną i zacierał ręce z zadowolenia, że dokonał na Aladynie tak straszliwej zemsty. Był pewien, że Aladyn zginie w podziemiach z głodu i ze strachu. Postanowił nie myśleć już o zdobyciu lampy cudownej, jeno wrócić jak najprędzej do Afryki. W tym celu rozpędził się wzdłuż po równinie i zrobił taki skok w powietrze, że od razu przeskoczył z Chin na sam środek Afryki, gdzie kwitła olbrzymia palma. Zmęczony czarodziejskim skokiem Roender usiadł pod palmą, żeby wypocząć. Pod palmą znów się zaczął uśmiechać i zacierać ręce z radości, że Aladyn wkrótce umrze i nikt nawet nie będzie znał miejsca, w którym został żywcem pogrzebany. Roender zapomniał w złości, że dał Aladynowi pierścień zaklęty, który go może uratować.